Błyskawiczna reakcja jednego z przechodni w okolicy Placu Wolności przed godziną ósmą rano w Rybniku uratowała życie mężczyźnie, który według relacji świadków doznał zawału serca. Pierwsza pomoc, udzielana także w asyście ratowników medycznych, zakończyła się odzyskaniem funkcji życiowych i przewiezieniem pacjenta do szpitala.
To wydarzyło się dziś rano, przed godziną ósmą na jednej z ulic Rybnika, w czasie, gdy wielu z nas było w drodze do pracy, szkoły, codziennych obowiązków. Osoba nagle upada na chodniku, ktoś podbiega, sprawdza oddech, zaczyna uciski klatki piersiowej, bez wahania. Tylko takie błyskawiczne działanie ratuje życie, zanim przyjedzie pogotowie.
Tylko pogotowie, więc no i pomagałem w, w akcji, to tyle.
A długo ta, ta akcja trwała cała?
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie liczyłem czasu, więc nie odpowiem panu.
Okay, a udało się coś tam uratować?
Myślę, że tak, bo jedzie na S O R, więc na pewno ma akcję serca, więc wszystko jest w porządku.
trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy, jeżeli są możliwe, ale wystarczy już sama kompresja klatki piersiowej, rytmicznie, mocno około sto do stu dwudziestu razy na minutę. Dokładnie tak wygląda podstawowa reanimacja.
Ciałem dociskamy. Można mocniej. W takim plus minus tempie uciskamy.
Łokcie prosto niech pan sobie trzyma, będzie wygodniej.
Sprawdziliśmy, jak zareagowaliby przechodnie.
Człowieka kładziemy na prawą stronę, tak? Jedną rękę kładziemy do przodu, nogi zginamy do tyłu, a w razie czego no to robimy sztuczne oddychanie. Naciskamy trzydzieści razy.
Młodzież powinna wiedzieć.
Jak pokierować tą grupą osób, tak? W tej danej sytuacji.
Oczywiście.
Młodzi chyba wiedzą. Młodzi chyba wiedzą.
Wiedzą.
Nasłuchiwać uchem, czy oddycha pacjent. Jak oddycha, no to przełożyć w pozycję bezpieczną, jak nie, no to zacząć resuscytację. Oczywiście przed tym zadzwonić na karetkę.
Ułożyć w pozycji bezpiecznej, nie? Sprawdzić oddech i R K O, jak nie ma, to R K O. I wezwać pomoc też.
Okazuje się, że wielu wciąż się waha. Obawa przed błędem paraliżuje częściej niż brak wiedzy, a przecież tu chodzi o kilkadziesiąt sekund odwagi. Dla tej jednej poszkodowanej osoby to może być całe życie.